Kolejna nasza pigułka, nie wiemy, czy będzie poważna, czy będzie na serio, ale wybraliśmy taki temat, Józef wybrał taki temat, alkoholizm wśród menedżerów. Ja, ja się z tym zetknąłem i to w dużej korporacji, tam miałem szansę na, na awans, no dosyć wysoko już, na taki poziom bardzo wysoki dyrektorski. I, i, i miałem, wprost pokazano mi na strukturze organizacyjnej, jakie jest te sześć głównych miejsc, które mógłbym zająć. I na, na, na tych sześciu y, trzech było rozwodników, dwóch prawdopodobnie alkoholików, jeden człowiek niezrównoważony y, emocjonalnie. Y, I zrezygnowałem oczywiście z tego, nie, nie przyjąłem tej, tej y, propozycji, ale y, no dowód na to, że, że, że alkohol jest takim sposobem na, tak jest postrzegany, jak, jako, jako sposób na odreagowanie pewnych presji, emocji. To jest narkotyk, to, to jest definitywnie jest to substancja, która wpływa na nasze zachowanie, ma przełożenie na, na, nie wiem, na to, w jaki sposób nasz organizm funkcjonuje. To już mógłby jakiś tam człowiek od, od fizjologii tutaj dzielić nam porady, jak to rzeczywiście funkcjonuje. A, aczkolwiek myślę, że problem taki jest, jest poważny.
Ja bym zaczął tak trochę od pewnej historii.
Mhm.
Historia polega na tym, że już alkohol jest obecny w dziejach ludzkości od bardzo dawna. Jego wpływ na psychikę udowodniono już dawno.
Tu mogę wtrącić, to będzie ten element taki humorystyczny, że ludzie zaczęli produkować alkohol, czyli piwo, wcześniej, zanim zaczęli produkować chleb.
Humorystyczny.
Mhm. Bo, bo y, robiono takie piwo właśnie na bazie y, zacieru z pszenicy, która y, fermentowała i to spożywali jeszcze za czasów tam sumeryjskich, y, dwa i pół tysiąca lat przed naszą erą. A dopiero potem zaczęto wypiekać chleb, więc to jest dowód na to, że <laughs> jest alkohol z nami już bardzo długo.
Alkohol jest od dawna. Natomiast jego skuteczność udowodniono w postaci takiej empirycznej. Pokazano tą skuteczność podczas drugiej wojny światowej, kiedy Niemcy atakowali Rosję. Rosyjscy żołnierze mieli bardzo ograniczone zasoby żywnościowe, natomiast to, co dostawali, dostawali bimber, tak? Dostawali spirytus. Setka spirytusu na rozgrzewkę i dalej do boju, tak? Więc jakby Alkohol po pierwsze znieczulał, głównie mózg znieczula, a jednocześnie dawał poczucie ciepła i odwagi.
Mhm.
W związku z tym, tak humorystycznie nawiązując do tej drugiej wojny światowej, aczkolwiek to poważny temat, zauważyłem, że my w kulturze wschodniej mieliśmy do czynienia w dużej ilości z alkoholem.
Mhm.
Przez lata siedemdziesiąte, lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte alkohol
Mówisz o kulturze wschodniej, typu tej kulturze radzieckiej takiej, sowieckiej.
wschodniej, tak, radzieckiej, tak, tak, sowieckiej, tak, gdzie alkohol był walutą, prawda?
No, no.
Tak. Załatwiało się za flaszkę to, tamto w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. W czasie drugiej wojny światowej w ogóle handlowano, alkohol był walutą, tak?
Tak.
To ma, ma określone konsekwencje do dziś. Później lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte przed zmianą ustroju mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, że ludzie się ze sobą spotykali, po prostu załatwiali biznesy pijąc, prawda? Jak się z kimś napiłeś, to miałeś do niego zaufanie, to był swój chłop, bo wypiłeś z nim morze wódki i to było słuszne.
Mhm, mhm. Znam, znam to z opowiadań ta, takiego szefa firmy, który upijał regularnie swoich podwładnych, żeby się dowiedzieć, co oni, oni myślą.
Mhm.
I to, no to oczywiście to jest jakiś toksyczny związek i ten, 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 ta, ta osoba, która o tym mi mówiła, to z takim no, wyrzutem i, i z, z radością, że to, te czasy się już skończyły. Aczkolwiek spożycie alkoholu się nie skończyło i to, to jest dalej problem. Myślę, że, że to ten, ten alkohol uzależnia przede wszystkim i, i aby poczuć ten efekt, dawki są coraz to większe, coraz to większe. No stąd mamy chorobę alkoholową i mamy alkoholizm jako problem w ogóle, jako taki, który jest przyczyną no, wielu tragedii wielu, wielu osób, rodzin i, i, i alkoholikiem się jest do biznesu.
Ja chciałem odnieść ten alkohol do biznesu, tak? Bo, bo trzydzieści lat prowadzę działalność biznesową i zauważyłem, jak ten alkohol ewoluował. Czyli na początku, w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych alkohol był walutą i pomagał nam załatwiać sprawy, tak?
Mhm.
Później w dobie, po latach, po osiemdziesiątym dziewiątym roku, po uwolnieniu, po, po uwolnieniu biznesu i takiej szybkiej prywatyzacji, ta działalność taka bardziej swobodna spowodowała, że tego alkoholu relatywnie mniej się spożywało, aczkolwiek dalej on służył do kontaktów międzyludzkich. I później weszliśmy w fazę lata dziewięćdziesiąte, przejście w milenium, rok dwa tysiące, gdzie zauważyłem, że ten ilość tego alkoholu, przynajmniej w mojej ocenie, odrobinę spadła i ten alkohol był tak na dobrą sprawę obecny tylko na imprezach integracyjnych.
Mhm.
Jednocześnie zauważyłem, że silna presja na wynik, silna presja na osiągnięcie, każda presja, natomiast chodzi mi o to, że presja w biznesie, w tych biznesach korporacyjnych, tak, tych biznesach małych, średnich i większych, presja na wynik powodowała, że ci menadżerowie tego stopnia średniego i wyższego byli w takim ciągłym stresie, że po prostu najnormalniej w świecie potrzebowali się odreagować, tak?
Każda presja. Mm.
Czyli napić się. O ile to było w, w tych, tych, no,
Właśnie, na, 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 napicie się było naj, najtańszym chyba z, z, na, na możliwości w, w tamtych czasach, bo y, myślę, że teraz y, takie potrzeby są y, do, dokładnie takie same jak, jak i wcześniej, może nawet większe, aczkolwiek jest, jest dostęp do innych narkotyków, jest dostęp do, szerszy do, do, do całej palety, tak mi się wydaje, przynajmniej tak to w publikatorach jest, jest o tym mowa, więc może ten alkohol aż nie, nie tra- może stracił rangę jako taki właśnie znieczulacz, albo ktoś to uspokaja, a w to miejsce weszło coś innego.
odstresowaczem? Mhm. Tak, tutaj masz rację na pewno. Przy czym alkohol wśród menadżerów jakby jest cały czas obecny i wyglądało to w ten sposób, że najpierw się załatwiało, za pomocą alkoholu się załatwiało sprawy, później były imprezy integracyjne, różne, gdzie wiadomo, że się pije, a później jakby konsekwencją tych imprez to było cotygodniowe spotykania się, a jak już było cotygodniowe spotykanie się, to później taki człowiek pod ciągłą presją przychodził do domu, nogi na stół i drink.
Mhm.
I o godzinie dwudziestej już był, że tak powiem, po robocie, bo nogi na stół, zjadł kolację, wziął gazetę, wziął drinka i to był synonim, w tym momencie ten drink to był synonim odreagowania.
Mhm. Mhm. Jutro troszkę, troszkę zakłócę ten nasz tok, tok rozumowania. Mając doświadczenie pracy we Włoszech, tam alkohol jest na stole cały czas. I ja nie mówię, że jest dostępny dla dzieci, aczkolwiek już od młodszych lat jest, wino jest rozcieńczane i podawane do obiadu, do picia dzieciom. I w tych, w tych miejscach alkohol nie jest tabu, nie jest taką rzeczą, która jest takim, takim zakazanym owocem.
Tu się z Tobą zgodzę, bo chyba wśród Włochów i Hiszpanów chyba jest relatywnie najmniej alkoholików.
Bardzo mało alkoholików i oni wręcz nie widzą w alkoholu sposobu na rozwiązanie problemów.
Problemów.
Tam bardziej rozwiązują się problemy kawą. <laughs> Idziemy na kawę. Te, te kawy piją i razem szukają jako wspólnota pewnego rozwiązania. Aczkolwiek nie mówię, że tam nie ma alkoholizmu. Jest, na pewno jest. Ale może nie jest aż takim, takim yy, procencie.
Tak, ja zauważyłem, że tam, gdzie się tego alkoholu pije relatywnie więcej i on nie jest, tak jak powiedziałeś, tematem tabu, to ten alkohol nie jest aż takim wielkim problemem.
Tutaj hmm. Widząc też na przykład odwrotny rynek skandynawski, czy, czy, czy tam jest odwrotność, prawda? Mamy, tak. Alkohol jest drogi, jest zakazany, jest trudno dostępny. Jak już tam się pije, to się pije na umór, to już wtedy no, trzeba wykorzystać tą sytuację.
Dobrze. Wracając do tych menadżerów, tak, czyli jak mają tą potrzebę odreagowania, to y, zauważyliśmy, że nastąpił taki moment krótko przed pandemią, rok dwa tysiące osiemnasty, gdzie nastąpiło takie sukcesywne zmniejszenie tego mocnego alkoholu na rzecz rozwoju spotykania się na piwo.
Mhm. Tak.
Natomiast pandemia COVID dziewiętnaście i zamknięcie ludzi w domach, sądząc po ostatnich badaniach, po, po informacjach, spowodowało silny rozwój dużego zapotrzebowania właśnie na alkohol, ten mocniejszy, tak?
Tak.
Czyli czysta wódka i, i, i ta, tak.
Ilość sprzedaż rośnie, definitywnie. To jest, to jest to jest znowu dowód na to, jak, jaką dużą presję na nas wywiera ten stan wyjątkowy między innymi. Nie? Jest, jest to raz, że zupełnie inne warunki pracy, ale też taka, taka, taki strach o jutro, taka um, dla niektórych zamknięcie w domach, czasami w, w, w trudnych warunkach, gdzie duża rodzina na małej powierzchni musi funkcjonować, dzieci się uczą zdalnie, ojciec, ojciec pracuje zdalnie, żona pracuje zdalnie, więc to, to, to tak zagęszcza i no to, to nie, nie jest dobre rozwiązanie, no niestety, co, co mamy no, w zamian? Niestety tak nasi umiłowani przywódcy zdecydowali i tak niestety z tym musimy jeszcze jakoś się nosić. Mam nadzieję, że się niedługo skończy.
A ja Cię tu zaskoczę, zaskoczę Cię, bo o ile do jeszcze do niedawna miałem takie przekonanie, że y, kierownicy i menedżerowie średniego szczebla i także dyrektorzy y, odreagowywali alkoholem i to był sposób, przy czym większość z nich wiedziała, że to jest tylko sposób.
Zaskocz. Mhm.
Niektórzy przechodzili trochę głębiej, tak? Czyli zamiast rozwiązywać problemy, to je generowali tym alkoholem.
Mhm.
Natomiast ostatnio, ostatnie miesiące pokazały mi, pracując właśnie z tymi menadżerami kadry średniej i wyższej, pokazało mi w czasie, kiedy rozmawiamy o tym, gdzie oni mają problemy, to okazuje się, że alkohol nie istnieje. Alkohol nie jest problemem. Oni tam nie rozwiązują problemów. Mają silną presję na wynik, mają silną potrzebę rozwoju osobistego i w zasadzie Ich rozwój osobisty polega na tym, że prowadzą dietę, tak, szkolą się, uczą się, rozwijają swoje zdolności interpersonalne, natomiast nie uciekają, ćwiczą, tak?
Mhm. Tak. No, no.
W związku z tym jest dieta, jest ćwiczenie, jest rozwój osobisty i na alkohol nie ma miejsca.
Na zewnątrz.
I widzę, że tendencja jest pozytywna.
Pozytywna. No ale to chyba nie sądzę, że powinniśmy utrzymać w nieskończoność tą, <laughs> tą sytuację, żeby wyeliminować ten problem. Czyli jest, no, no okej, może, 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 może tak być.
Natomiast widzę też dużo, dużo menadżerów, widzę, którzy jakby zakładają, z, że ich życie będzie bezalkoholowe.
Hmm.
I teraz zastanawiam się, czy bycie abstynentem z wyboru to jest jakieś ograniczenie, czy bycie z, abstynentem z wyboru, bo ja tak chcę, to jest yy, przymus, tak? Nie piję dwa lata, okej. A może, a może to jest tak, że jak wszystko jest dla ludzi, czyli jak mam ochotę, to się napiję, jak nie mam ochoty, to nie.
Hmm.
Jakie jest twoje zdanie?
To jest, to, to jest chyba najtrudniejsze. No, to może być też jakaś moda, nie? Że, że jestem, przez to się wyróżniam. Teraz jest duży nacisk na indywidualizm, to jest sprowadzone do każdej osoby indywidualnie, wszystko musi być, więc to, że ja zaznaczę, że jestem abstynentem, to też będzie jakaś definicja mnie jako osoby wyjątkowej. Bo mimo wszystko w Polsce jest tych abstynentów nie za dużo. Tak sobie wyobrażam, przynajmniej taka jest, taka jest opinia o nas jako generalnie o narodzie lubiącym alkohol, bo to jest element naszej biesiady. My, do, my pijemy piwo, nie mówię o mocnych alkoholach, myślę, że to pro, udział tych mocnych alkoholów w spożyciu znacznie spadł.
Tak.
Tutaj, że y, w, niedawno wprowadzona większa akcyza na wino i na piwo jest, jest takim strzałem w stopę, moim zdaniem. Pojawi się więcej ludzi pijących to mocniejsze. Ale y, wracając do twojego pytania, no to, to może być właśnie jakiś element stylu życia, y, ale to też może być ogólny trend młodej generacji teraz, która się zdrowo odżywia, która prowadzi ten taki zdrowy tryb życia, biega, chodzi na, na dba o środowisko, <laughs> a ponieważ my jesteśmy częścią środowiska, dba też o siebie.
Ja mam tutaj taki ambiwalentny stosunek, niejednoznaczny. Sam y, unikam alkoholu. Jednocześnie mam świadomość tego, że o ile badania naukowe mówią, że alkohol źle wpływa na nasze samopoczucie, źle wpływa na nasz mózg, źle wpływa na organy wewnętrzne, bo jednak jest trucizną, o tyle część naukowców mówi o tym, że sporadyczne czy w miarę regularne picie niewielkich ilości czerwonego wina lub koniaku powoduje rozrzedzenie krwi, ma działania antydepresyjne, antyoksydacyjne, tak?
Mm. Mm.
Ma korzystny wpływ na nasze zdrowie. W związku z tym sam yy, staram się nie pić alkoholu, jednocześnie nie zabraniam innym i dostrzegam taką Pozytywną nutę.
No bo, było, byłoby to, byłoby to, powinniśmy konkludować powoli, ale byłoby to wielką obrazą, gdybyśmy pili wino jak lekarstwo. Chociaż znam też takie, <laughs> zdarzyło mi się pić takie wina, które niestety tak smakowały. <laughs> I to jest humorystyczny akcent, którym chyba zakończymy tą dyskusję.
Dziękuję, Jacku.
Dzięki bardzo.
Ku.